Witam Państwa bardzo serdecznie. Przed Wami Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Proste. Może Was trochę zastanawiać tytuł tego podcastu. Czy to clickbait? Nie, no pragnę Państwa uspokoić, ja nie jestem dziennikarzem, clickbaitów wobec tego używać nie muszę. Nie jestem też pracownikiem telewizji, żeby Was okłamywać. Prawda jest taka, że faktycznie w niektórych miejscach na świecie u ryb, a konkretnie w mózgach ryb, da się odnaleźć pewne substancje typowe dla leków psychotropowych, które są stosowane oczywiście przez ludzi. Jakim cudem, ktoś mógłby zapytać? Otóż to żadna tajemnica, mianowicie jeśli chodzi o ludzi, to oni wydalają pewne substancje. Oczywiście one spływają do różnych cieków i zbiorników wodnych, a tam rybki już niestety zaczynają, chcąc nie chcąc, przyjmować te same niejako tak jakby oczywiście leki. I co się wtedy z rybkami dzieje, szanowni państwo? I czy to jest w ogóle możliwe, żeby aż tyle tego było, żeby te rybki pozatruwać w ten sposób? Jak najbardziej. No weźmy chociażby Stany Zjednoczone. Łykamy co po niektórzy jak pelikany te idee, te koncepcje, te pomysły z zachodu, biorąc za pewnik, że jeśli to udowodnili na przykład amerykańscy naukowcy, jak to głoszą niejednokrotnie rozmaite anegdoty, no to to jest na pewno dobre, to jest na pewno lepsze od naszego, bo to jest z zachodu, bo to jest z Ameryki, zza wielkiej wody. No ale jeśli chodzi właśnie o Stany Zjednoczone, to mogę Państwu zdradzić w ramach takiej ciekawostki, że tam, jeśli chodzi o ludzi dorosłych, to mniej więcej co piąta osoba przyjmuje leki psychotropowe, z czego w większości wypadków mamy do czynienia z lekami przeciwdepresyjnymi. Ale gdyby wziąć pod uwagę same na przykład kobiety, to statystyka byłaby jeszcze straszniejsza, bo okazuje się, że to byłoby mniej więcej 1 na 4 kobiety przyjmowałaby te leki. No więc, drogie panie, zanim weźmiecie i tak bezkrytycznie przyjmiecie do siebie to, co zza wielkiej wody nadciąga, a są to rozmaite trendy, no to spróbujcie się zastanowić nad tym, czy to aby na pewno będzie dla was zdrowe, czy też może będzie was prowadzić do takiej samej sytuacji, w jakiej obecnie są kobiety w Stanach Zjednoczonych. Najwyraźniej nie jest to sytuacja do pozazdroszczenia, mimo tego, że przecież mówi się o tym, że stamtąd pochodzą liczne, wspaniałe pomysły, koncepcje, idee, które oczywiście są także u nas promowane.
A jeśli chodzi o to, co dzieje się z rybami pod wpływem tych substancji, no cóż, robią się takie osowiałe, ciekawa gra słów, ryby stają się osowiałe, takie potulne, znacznie mniej reagują na zagrożenie ze strony drapieżników, stają się po prostu bardziej narażone na różne ataki. To bardzo ciekawe. Czy tak samo jest z ludźmi? Proponuję, abyście sami zapytali znajomych, którzy są akurat pod wpływem tego typu leków, ponieważ to będzie dla was najlepsze źródło informacji. Ja wolałbym tutaj się na ten temat nie wypowiadać. No jedną z takich koncepcji, która najwyraźniej bywa dość mocno niestety naśladowana, jest apelowanie wręcz w przestrzeni publicznej, czy też wzywanie do tego, aby stosować przemoc ekonomiczną na konkretnej grupie osób ze względu na płeć. Mianowicie wielokrotnie podsyłaliście mi państwo, zresztą nie tylko panowie, ale też panie, takie treści, takie rolki raczej gdzieś tam z jakichś TikToków bądź z jakichś tam innych jeszcze serwisów społecznościowych, na których to rolkach zwykle kobieta przedstawia taką koncepcję, że chłop powinien za wszystko, krótko mówiąc, płacić, bulić do upadłego i należy go wyciskać jak cytrynę, bo to on jako mężczyzna ma stanąć na wysokości zadania i po prostu wszystko, co się da, tylko opłacać. Tam są mniej więcej takie hasła sprzedawane w stylu: twoje pieniądze są twoimi pieniędzmi, a jego pieniądze są waszymi, ale jednak bardziej twoimi pieniędzmi. Więc no, jeżeli ktoś wzywa de facto, co powinno być moim zdaniem wręcz karane, do przemocy ekonomicznej w tym wypadku, za pośrednictwem takich mediów, w zasadzie robiąc to wobec tego publicznie, no to jest to bardzo niepokojące, zwłaszcza że niestety mnóstwo, całe mnóstwo ludzi ogląda te rolki. No niektórzy może chcą się pośmiać, niektórzy są zbulwersowani, niektórzy wręcz w to nie mogą uwierzyć i chcą się na własne oczy przekonać, czy faktycznie coś takiego w ogóle jest gdzieś wyświetlane. No ale idzie fama i ta idea się niestety rozprzestrzenia. I jeśli by nawet, drogie panie, zapomnieć na chwilę o nas mężczyznach i przyjąć, że tam, no my tutaj nie mamy nic do powiedzenia, to mam dla drogich pań złą wiadomość. Otóż te rolki oglądają również mężczyźni i oni niestety uczą się tego samego, a w rezultacie to okropne zjawisko, jaką jest przemoc ekonomiczna, rozprzestrzenia się i robi się coraz straszniejsze. A na dowód na to mogę tutaj przy okazji odpowiedzieć na pytanie o to, jakie są nowe trendy właśnie wśród tych toksycznych, rozmaitych zachowań, jakie obserwuje psycholog. Naturalnie każdy psycholog może mieć własne obserwacje na ten temat, które mogą być bardzo blisko takich ogólnych, statystycznych obserwacji albo stać w opozycji do nich.
Ponieważ każda praktyka ma to do siebie, że przyciąga trochę inną grupę klientów, więc z rzetelności zaznaczmy, że inny psycholog może mieć zupełnie inne spostrzeżenia, a jeśli by zrobić jakieś dane tam jeszcze takie przekrojowe badania i tam połączyć różne poglądy różnych psychologów, to jeszcze coś innego mogłoby z tego wyniknąć. W każdym razie, jeśli chodzi o moją obserwację kliniczną, czyli z praktyki jako psycholog, na przykład przemoc ekonomiczna, czyli próba doprowadzenia do tego, żeby ten drugi człowiek rozporządzał własnym mieniem w sposób szkodliwy dla siebie, a co najmniej niepożyteczny, to właściwie stosowane są tutaj różne formy przymusu psychicznego, szantaż emocjonalny, nastawianie członków rodziny przeciwko takiemu człowiekowi, stosowanie cichych dni, albo tracenie zupełnie zainteresowania tym drugim człowiekiem. W każdym razie wywieranie takiej silnej presji po to, aby ten drugi rozporządzał swoim mieniem, swoimi owocami swojej pracy niewłaściwie, no to się cały czas intensyfikuje i jakby końca nie widać. Ostatnimi czasy muszę Państwu powiedzieć, że to jest jedna z najczęstszych form przemocy takiej psychicznej, ta przemoc ekonomiczna, o której słyszę w swojej praktyce. I jak powiedzmy tam 2 czy 3 lata temu to zjawisko różnie się rozkładało i nie mógłbym powiedzieć, że częściej dotykało kobiety, czy częściej dotykało mężczyzn, bo zależało to bardzo od kontekstu. O tyle dzisiaj jakby panie i panowie idziecie łeb w łeb. To znaczy tak statystycznie i mężczyźni, i kobiety tej drugiej osobie w związku robią w porównywalnym stopniu to samo. Może troszeczkę inne chwyty są używane, może trochę innymi metodami to się odbywa, ale właściwie jakby można wywnioskować, że ta współczesna wojna płci, w wyniku której przecież taka niska jest dzietność chociażby w naszym kraju i w ogóle mówi się, że Europa wymiera, bo tak demograficznie to jest katastrofa i tam się mówi na przykład, że w ciągu 120 czy 150 lat to w ogóle po Europie to śladu nie będzie, to zupełnie inni ludzie będą mieszkali i pewnie nazwą to miejsce inaczej niż Europa. No to ze względu na tą wojnę płci to przybiera na sile i staje się takim zjawiskiem wręcz bardzo drapieżnym, powiedziałbym. Próbuje się tego drugiego człowieka w zasadzie nie tylko zamienić w bankomat, nie tylko wycisnąć jak cytrynę tyle tylko korzyści, ile się da z tej drugiej osoby. Gdyby się dało, proszę Państwa, to ja czasami odnoszę takie wrażenie, że tego drugiego człowieka to by się pociachało na plasterki i sprzedało, nie wiem, jako paszę gdzieś. To do tego stopnia jest. To jest taka wojna, to jest taka na noże już katastrofalna jazda. I tak ojcowie sprowadzani są do roli bankomatów, mężowie, ojcowie, ale też i matki czasami. Jakby próbuje się w tych ludzi wprowadzić w taką rolę, żeby oni wręcz całą resztę rodziny, a przynajmniej jednego z członków, na przykład męża czy żony odpowiednio, w zależności od tego, kto jest przemocowcem, holowali przez życie, nieśli na swoich baranach.
I właściwie zajeżdżali się wręcz do utraty sił, do zatarcia silnika, a jak już ktoś polegnie w tej walce, to i tak w ogóle nikogo nie obchodzi, bo te taktyki związane z przemocą ekonomiczną są bardzo krótkowzroczne. Bo gdyby ktoś był bardziej dalekowzroczny, powiedziałbym, no to może starałby się jakoś dogadywać. Może nawet byłby i tak na plusie. Może nadal spełniałoby to kryteria przemocy ekonomicznej, ale nie odbywałoby się na takiej zasadzie eksploatatorskiej w stopniu skrajnym. To znaczy, aż ten człowiek niemal tam polegnie, aż się dosłownie wykończy. Więc to niestety jest takie zjawisko, z którym, no jeśli chodzi o te trendy, toksyczne trendy w związkach, ostatnimi czasy miewam do czynienia najczęściej. Ale czemu tu się dziwić? No niestety warunki ekonomiczne, chociażby w naszym kraju, nie należą do najprostszych z różnych względów. Ja ekonomistą nie jestem, więc się wypowiadał nie będę. Wiem jedno, że naprawdę chociażby ceny nieruchomości, ceny nawet jedzenia po prostu na tyle wzrosły, że problemy ekonomiczne zaczęły coraz bardziej ludzi przyciskać, dokręcać ludziom śrubę. No więc echem tego, można powiedzieć, jest właśnie to, że akurat ta forma przemocy się tak bardzo nasiliła. Jednocześnie niestety odnoszę wrażenie, że pomimo faktu, iż tyle psycholodzy, ale nie tylko, bo też różne instytucje nagłaśniają ten temat, aby nie stosować przemocy w związkach. Mówi się wprost o przemocy ekonomicznej. Edukuje się ludzi, to mimo tego wszystkiego skutkiem ubocznym tego rozprzestrzeniania się informacji, zamiast zaniechanie przemocy, to właściwie pojawia się taki problem pod tytułem: a, to coś takiego istnieje? O, to trzeba by wypróbować. Rozumiecie Państwo, jakby ta informacja, zamiast ludzi przekonywać do tego, aby tego zaniechali, to raczej wydaje się jakby takim informowaniem, że jest nowy sposób na to, aby komuś innemu dokuczyć. I ludzie się tak zajeżdżają do granic możliwości, jak już wspomniałem. Kolejnym toksycznym trendem, który też stopniowo się nasila, już się uwypuklił na tyle, że można mówić o nim śmiało, że stanowi problem już teraz, ale ten problem dopiero rośnie, że tak powiem, dojrzewa. I to zjawisko eskaluje, a odbywa się to w sposób bardzo dynamiczny. Są różnego rodzaju formy przemocy, że tak powiem, takiej cyfrowej, czy też wirtualnej. Ponieważ następuje gwałtowny rozwój sztucznej inteligencji. I ta sztuczna inteligencja nie tylko potrafi zmienić nasz głos tak, abyśmy brzmieli jak jacyś, nie wiem, śpiewacy operowi na przykład, albo gwiazda popu, bądź ktoś taki, co jest całkiem fajną zabawą. Nie tylko pozwala wygenerować sobie jakiś filmik, z którego można potem zrobić teledysk, albo może, nie wiem, jakiś fajny żarcik, jakiś dowcip, coś takiego, jakąś przedstawić taką śmieszną, pocieszną animację, dzięki czemu komuś poprawimy humor. Nie, proszę Państwa. Te wszystkie narzędzia, które wykorzystują sztuczną inteligencję, oczywiście podobnie jak nóż, mogą być użyte do dobrych, ale też do złych celów.
No i nożem można pokroić chleb, można kromkę chleba posmarować masłem, ale niestety można się też nożem skaleczyć albo skaleczyć kogoś, jeśli wiecie, co mam na myśli. No więc jeśli ktoś o złej woli dorwie się do tych wszystkich instrumentów, bardzo, bardzo jest tutaj duży ten repertuar, powiedziałbym, jeśli chodzi o te narzędzia sztucznej inteligencji, to przy ich pomocy może naprawdę bardzo dobitnie i mocno innym ludziom zaszkodzić, zwłaszcza jeśli się uprze, weźmie sobie kogoś na celownik i z uporem maniaka będzie próbował to zrobić. Może przecież wygenerować filmik, na którym będzie dana osoba. Może nawet wziąć próbkę głosu tego człowieka i używając tej próbki wygenerować inną wypowiedź, wsadzając w usta tej wirtualnej postaci, która zostanie stworzona. Więc nie takie numery widział świat i te rzeczy, chociaż kiedyś może były tylko taką ciekawostką, że ktoś komuś, a zwłaszcza jakiemuś politykowi, czy jakiejś osobie publicznej może gdzieś tam w ten sposób chciał dokuczyć, to dzisiaj, ponieważ te narzędzia stały się albo bezpłatne, albo bardzo tanie, no to jest to wykorzystywane przez ludzi mających złe zamiary do tego, aby dokuczać. Swoim byłym w szczególności, którzy ośmielili się zerwać, odejść z toksycznego związku. Czasem współpracownikom, jeśli znaleźli jakąś za skórę w czyimś odczuciu. No podkładane są świnie na różne sposoby, aby komuś właśnie w ten sposób dokuczyć. I przybiera to postać naprawdę czasami katastrofalną w skutkach, ponieważ odkręcanie potem tego wszystkiego bywa bardzo trudne. No bo trzeba zacząć tłumaczyć niektórym ludziom, że ta osoba, którą widzieli na filmiku, która mówiła ich głosem, to nie jest jakieś nagranie, które oni sami stworzyli, tylko to jest produkt działania jednej bądź kilku sztucznych inteligencji. Ponieważ te obrazy są niezwykle realistyczne. Głos jest też do złudzenia podobny do głosu prawdziwej osoby, no to mamy do czynienia z zjawiskiem naprawdę trudnym do odkręcenia, jeśli chcielibyśmy udowodnić, że nie mieliśmy nic wspólnego z tym, co zostało gdzieś tam opublikowane, stworzone, czy użyte do jakichś celów. Więc liczmy się z tym, że jeżeli ktoś chciałby w jakiś sposób nam zaszkodzić, to niestety takie manewry również mogą być wykorzystywane. Oczywiście, tak nawiasem mówiąc, to też uczulam Państwa, że dochodzi do licznych przekrętów, wałków rozmaitych, cwaniackich, takich wiecie, oszustw przy pomocy sztucznej inteligencji właśnie. Ponieważ no, może nagle do starszej pani zadzwonić wnuczek, tylko że to nie będzie wnuczek chociażby, tylko ktoś, kto będzie miał głos wnuczka i bardzo przekonująco, emocjonalnie, bo też sztuczna inteligencja doskonale potrafi naśladować ludzkie emocje w głosie przynajmniej, No będzie przekonywał, że potrzebuje pilnie nie jakiejś bardzo wysokiej kwoty, bo raptem paruset złotych to może nie jest jakaś kosmiczna kwota, choć dla starszej osoby może być bardzo znacząca. No ale na tyle ona będzie niewysoka, że ktoś nie będzie się spodziewał, że komuś by się chciało oszukiwać i jakieś oszustwo robić właśnie dla takiej niedużej kwoty pieniędzy. A jednak no oszuści właśnie wykorzystują sztuczną inteligencję bardzo często do tego, aby te pieniądze wyłudzać. Nie tylko zresztą od starszych osób. Czasem może zadzwonić brat do brata, niby, chociaż oczywiście ten głos udający jednego z braci, no to będzie sztuczna inteligencja, albo coś w tym rodzaju. Już nie wspominając o tym, że ktoś może komuś właśnie wyrządzić jakąś krzywdę w ten wirtualny sposób, jeżeli będzie chciał w czyimś życiu namieszać, jakoś narozrabiać. Łatwo jest stworzyć i tanio udaje się tworzyć właśnie takie różne postaci wirtualne, głos wirtualny, który naśladuje kogoś i to niestety także bywa wykorzystywane do obrzydliwych, powiedzmy sobie wprost, celów. No i wreszcie ostatnią kwestią, o jakiej chciałem tu wspomnieć, to jest też trzecia w kolejności, ale ona nie jest daleko w tyle za tymi dwiema wcześniejszymi wspomnianymi formami przemocy. Jakaś forma przemocy pośredniej, tak mówiąc precyzyjnie, czyli jakoś okrężną drogą. No i odbywa się to w taki sposób, że jeden drugiemu chce dokuczyć, na przykład rozprzestrzeniając jakieś plotki, publikując jakieś komentarze pod czyimś profilem, czyjąś wizytówką firmową lub coś w tym rodzaju. No to też odbywa się jakoś z ukrycia, czasami załączane są zdjęcia, zresztą też wygenerowane przez sztuczną inteligencję, albo jakieś wypowiedzi czyjeś są gdzieś tam cytowane rzekomo, słów, które nigdy nie padły, więc tą okrężną drogą też często ta przemoc się pojawia w rozmaitych relacjach, nie tylko w relacjach partner-partnerka, ale też w relacjach gdzieś tam klient, jakaś firma, albo gdzieś jeszcze inne różne formy tutaj relacji są brane pod uwagę, ponieważ to zjawisko jest na tyle powszechne, że naprawdę spotkać może absolutnie każdego. Bądźcie Państwo świadomi, że trzeba naprawdę zachować zdrowy dystans, zwłaszcza jeżeli ktoś czegoś od Was będzie chciał, nie tylko zresztą pieniędzy, bo to mogą być różne czynności tam jakoś oczekiwane, żebyście wykonali, a także jeśli ktoś będzie przedstawiał wam jakieś informacje no naprawdę oburzające, wstrząsające, po których idzie osiwieć wręcz, bo to nie do wiary się wydaje, takie szokujące treści. Trzeba naprawdę wstrzymać się z oceną i nie dać się wciągnąć w to, bo się może okazać, i to dość nieprędko zresztą, bo jak mówiłem, pewne sprawy nie są łatwe do odwrócenia, może się okazać, że to była ściema, że to była zwykła wirtualna ściema, taką okrężną drogą, forma przemocy pośredniej po to, aby niszczyć konkurencję, aby mścić się na byłym partnerze czy partnerce, albo po prostu czyjś głupi żart, bo chciało się komuś dokuczyć, chciało się wypróbować, jak pewne narzędzia działają. Bo te złe zachowania to nie zawsze są tak z premedytacją zaplanowane. Czasami to są po prostu bardzo durne, niezwykle głupie właśnie takie pomysły, które są niepotrzebnie wdrażane w życie. I trzeba naprawdę zachować zdrowy osąd sytuacji, nie dać się w to wciągnąć, bo jeżeli damy się w to wciągnąć, to sami możemy niechcący stać się przemocowcami, gdzieś tam na kogoś naskakując, coś wypisując na kogoś, śląc komuś jakieś wiadomości przykre i tak dalej, a to przecież ostatecznie może się także dla nas skończyć nie najfajniej. Na koniec może jeszcze powiem dwa słowa, z czego to wszystko wynika moim zdaniem. Tutaj raczej to będzie moja subiektywna ocena zjawiska niż jakaś szczególnie precyzyjna, wiecie, analiza, z tego względu, że jeśli pewne zjawiska są tak świeże, no to trzeba trochę poczekać, zanim się je solidnie oceni, a to trochę trwa i odbywa się zwykle dopiero z perspektywy czasu. Ale jeśli miałbym się temu przyjrzeć tak na gorąco, to jako jedną z przyczyn narastania tych problemów, no na pewno wskazałbym łatwość, taką dostępność tych sposobów ranienia kogoś. No tak jak z tą sztuczną inteligencją, to jest tanie, a czasem wręcz darmowe, to jest proste do zrobienia i niestety ludzie wobec tego po to sięgają, to jest tak kusząco łatwe do użycia. Kolejna sprawa jest tego typu, że niestety są w niektórych przypadkach i w pewnych kontekstach takie jakieś przyzwolenia na to. Jakby ludzie sobie tak myślą, że właściwie to temu komuś się może należało. No i dobrze, że tak się stało. Takie przyzwolenie społeczne sprawia, że ci ludzie, którzy skłonni są do niefajnych zachowań, tym bardziej je podejmują i stosują w praktyce. Ale no raczej mam nadzieję, że Państwo nie należycie do grupy tych, którzy gdzieś tam dają zielone światło dla osób, które stosują taką formę przemocy. Proponowałbym protestować, bo nawet jeżeli żaden tam funkcjonariusz policji nie zainteresuje się tym publicznym wzywaniem do stosowania przemocy ekonomicznej na grupie ludzi ze względu na płeć, a konkretnie na mężczyznach, to przecież możecie to zgłosić administracji. Możecie tam użyć różnych tam, wiecie, w zależności od portalu społecznościowego, ich zgłoszeń kontentu po to, aby zaalarmować administrację, że te treści to chyba niespecjalnie nadają się do publikacji i że lepiej byłoby takich treści w ogóle nie rozpowszechniać, no bo one oczywiście tylko będą prowadziły do tego, że ktoś komuś jakąś przykrość wyrządzi. Czy to będzie przykrość karalna, czy też nie. Mniejsza o to, w każdym razie no, na wyczucie chyba jesteście w stanie Państwo pewnie zrozumieć, że no, propagowanie pewnych zachowań jest bardzo kiepskim pomysłem, a zatem korzystajcie z tych rzeczy po to, aby nie dawać owego przyzwolenia. No a kolejna sprawa jest taka, że niestety, ale już kończąc powoli ten materiał, chcę jeszcze jakby nawiązać do samego początku, mówiąc o tym, że ryba psuje się od głowy, jak to mawiają. I faktycznie na tym najwyższym szczeblu bardzo często też mamy do czynienia z kłamstwem, manipulacją i nie mam tu na myśli tylko mediów, które jakieś tam stosują chwyty, zresztą kiedyś rozległy materiał na tym kanale opublikowałem o tym, jak telewizja kłamie na przykład, jakie stosuje chwyty.
Nie tylko o tym mówię, ale no zobaczmy chociażby na obietnice wyborcze. Czy wy, szanowni państwo, nie macie takiego wrażenia, że politycy to chyba uczestniczą w jakimś konkursie i tam chodzi o to, żeby jak najwięcej nas wprowadzić w błąd. Naobiecywać, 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 a ta kiełbasa wyborcza to nigdy do nas ostatecznie nie dociera, bo okazuje się, że to tylko pic na wodę był generalnie. Ale spójrzmy też na działania wielkich korporacji. No, nie trzeba daleko szukać, wystarczy pójść do najbliższego spożywczego. Weźcie sobie paczkę chipsów. Paczka chipsów może się wydawać duża. Wow, co za paka, ale będzie chipsów, nie? Cała rodzina się najem, w ogóle imprezę można urządzić i jedna paczka wystarczy. No tylko, że wystarczy przekłuć tą paczkę szpileczką, upuścić powietrze i wymacacie, szanowni państwo, ile tam tak naprawdę macie tych chipsów w tej paczce. Oczywiście mam nadzieję, że zanim ją przekujecie, to jednak ją najpierw kupicie. <laughs> No, w każdym razie na każdym szczeblu, no nawet jak pójdziecie na jakiś fast food, no to spójrzcie na te kanapki, które wam tam oferują, na te piękne kanapeczki wspaniałe, bądź cokolwiek innego, które to obrazy, zdjęcia wyświetlają się. Właściwie to jest jak fotografia, tak? Bo to jest łudząco prawdziwe. To, co tam widzicie na tych ekranach, na tych banerach reklamowych. A potem spójrzcie na to, co otrzymaliście na talerzu. No to się znacząco różni. I ja się nie dziwię, że odpowiedni urzędnicy, w tym wypadku pewnie Urząd Ochrony Konsumenta, no nie jest w stanie tego wszystkiego ogarnąć, bo to jest naprawdę tak powszechne zjawisko. Tyle jest tej ściemy, tego kłamstwa, tej manipulacji, tego wciskania nam czegoś i zupełnie innego niż w praktyce otrzymujemy, że to nie idzie za tym wszystkim nadążyć. I to ta powszechność tego zjawiska no sprawia, że ludzie taki nabywają trochę tolerancji, pewnej odporności na to i przechodzą ponad pewnymi zjawiskami, jakby się tam nic takiego znowu złego nie działo. Jakby tak trochę taka znieczulica opanowuje człowieka. No bo to kolejny przypadek manipulacji i kolejny przypadek i znowu ktoś komuś coś. Jakby troszeczkę ludzie obojętnieją na to i niestety w rezultacie no ci, którzy takie formy przemocy, kłamstwa, manipulacji, jakichś przekrętów stosują, no pozwalają sobie na coraz więcej. Bo dopiero wtedy, kiedy naprawdę jakaś jest gruba akcja, gruba historia, to dopiero wtedy ewentualnie ktoś może jakoś zareaguje, kogoś zaalarmuje, coś się w ogóle z tym stanie. Więc tak zamykając już temat, no powiem tylko tyle, żebyście Państwo zachowali pewną czujność, pewną empatię i tam, gdzie jest to możliwe, no przy pomocy odpowiednich przycisków, na przykład w portalach społecznościowych, alarmowali moderację, czy alarmowali administrację danego portalu, po to, aby oni mogli tam coś z tym zrobić faktem. Bo też oni nie są w stanie absolutnie wszystkich treści tak sekunda po sekundzie obserwować, ale gdy zostanie im coś zgłoszone, no to wtedy jest realna szansa, że zostanie zrobiony z tym jakiś porządek.
No a jeżeli chodzi o sytuację na żywo, no to też nie chodzi o to, żeby nagle zamieniać się w jakiegoś szeryfa, takiego samozwańczego, bo to można samemu ucierpieć albo jeszcze tam niepotrzebnie samemu sobie narobić kłopotów, jeżeli to zostanie źle rozegrane. Ale no przecież są różne instytucje, które chociażby chronią prawa konsumenta. Jeżeli jest to uzasadnione, to dzisiaj na szczęście za pośrednictwem internetu rozmaite skargi także i tam można wysłać. Więc no z tego pozostaje korzystać. No a z mojej strony na dzisiaj to byłoby już tyle. Także dziękuję Wam za uwagę. Gdyby ktoś potrzebował porozmawiać z psychologiem online, to jestem do Państwa dyspozycji. Na stronie ocalsiebie.pl wszelkie informacje na ten temat można znaleźć. Do usłyszenia.